Witam, z tej strony Qube, to pięćdziesiąty dziewiąty odcinek Kubła Zupki. Film mi się wrzuca, a ja nagrywam kolejny. Tak, to jest kolejna część maratonu, szósty film z kolei. I w tym odcinku zajmę się nie street foodem, chociaż jak zobaczyłem sobie, jakie tam mam street foody do wybrania, to mam na nie ochotę, ale mam też ciekawego Vifona, którego mogę spróbować w tym momencie i jest to ramen chili w kubku. Chciałbym powiedzieć, że to jest coś nowego, ale to już wyszło jakiś czas temu. Jakiś dłuższy <laughs> czas temu nawet. I po prostu no, nie zwróciłem uwagi i nie miałem chęci wtedy tego recenzować, a teraz w sumie kupiłem i no mam ochotę. Więc zobaczymy, z czym to się je właściwie. Wygląda naprawdę w porządku, w sensie to zewnętrzne opakowanie budzi takie pozytywne wrażenie. Wiem, że soy sauce w kubku był fajną opcją. Zobaczymy, czy to też jest fajną opcją. Może przejdę od razu do sposobu przygotowania. Otwórz wieczko i wsyp przyprawy do kubka. Zalej wrzątkiem do linii wewnątrz kubka około trzysta dwadzieścia mililitrów. Przykryj wieczkiem na sześć osiem minut. Dobrze wymieszaj przed spożyciem. Prosta rzecz, także idę to sobie przygotować. W sensie zawsze to mówię, ale y, najpierw pokażę wam oczywiście, co jest w środku. Więc no, pokazuję, co jest w środku. W opakowaniu znajduje się typowe dla Vifona baza do zupy oraz warzywka, a tutaj obok, w tym oto kubeczku, makaron. Także zaraz wam pokażę, jak to wygląda po zalaniu wodą. Zapomniałem jeszcze przypraw wsypać, także wygląda to w ten sposób, a ja czekam dalej na wodę. No i tak to się prezentuje po zalaniu wodą. Zapach jest no jak typowa zupka Vifona z domieszką chili, także trochę piecze w nos, ale ogólnie jest w porządku, myślę. No ale cóż, bez przedłużania, także no to smacznego. Dobra, zupa zjedzona, także pora się wypowiedzieć w tym konkretnym temacie i moje słowa brzmią, jest spoko. W sensie w ogóle, jeśli Vifon nie jest po prostu zwykłym takim opakowaniem Vifona, to na ogół jest lepszy i w tym przypadku muszę powiedzieć, że y, jest spoko. Wydaje mi się, że udało mi się uzyskać taki idealny makaron, że nie jest ani za twardy, ani za miękki. Trzymałem, tutaj było sześć osiem minut, to trzymałem siedem, więc no wyszło właśnie fajnie. Jeśli chodzi o kwestię smaku, kurczę, chyba najbliżej będzie porównać. Z racji tego, że jest ramen, to niestety nie jest jakoś bardzo oryginalny, po prostu smakuje jak soy sauce, tylko z dodatkiem chili. I właśnie wydawało mi się to dosyć trafne, bo w składzie jest akurat sos sojowy. No tak, jest sos sojowy w proszku cztery procent. Właśnie dlatego wydaje mi się, że czuć jednocześnie, że jest no słony jak ramen, jeszcze z taką pikanterią e, chili i kurczę, no jest całkiem pikantne, muszę przyznać. W każdym razie, jeśli ktoś lubi ostre rzeczy, to to jest na pewno w porządku. Jakość makaronu jest y, wyższa trochę od tych y, zwykłych Vifonów, więc to też jakby zaliczam do zalet.
Czy ja zawsze muszę walnąć totalne przeciwieństwo tego, co chcę powiedzieć? No w każdym razie yy, fajna zupa. Naprawdę. Cieszę się, że w końcu tego spróbowałem. Także co tu więcej dodać? Dzięki za oglądanie tego filmu. Jutro będzie finish tego całego maratonu, także mam nadzieję, że <laughs> no, będzie wam się przyjemnie oglądać. Tak samo jak wam się oglądało przyjemnie ten film. Jeśli tak, zostawcie ocenę pozytywną. Jeśli wam się oglądało nieprzyjemnie, to zostawcie ocenę negatywną i powiedzcie mi, w jaki sposób mogę te filmy poprawić, żeby wam się te filmy oglądało przyjemnie. Zostawcie subskrypcję, jeśli chcecie więcej moich materiałów oglądać oraz dzwona po powiadomienia, ponieważ z tym jest różnie, YouTube nie lubi dawać tych powiadomień, niestety. Zapraszam na moje socjalne media, gdzie wrzucam różne rzeczy, a przynajmniej staram się, będę się starał, postaram się. <laughs> Do zobaczenia w następnym filmie, streamie, streamie może nie za wcześnie, bo te filmy, ale no, może jakimś streamie się uda za jakiś czas. W każdym razie trzymajcie się jeszcze raz i bye bye.